Nie mierzmy Boga swoją miarą. To, że my nie umiemy kochać czasem, nie umiemy dotrzymywać słowa, wytrwać w postanowieniach, to nie znaczy, że Bóg nie umie. To, że my nie pojmujemy czegoś, mamy problem w uwierzenie w cuda, to nie znaczy, że ich nie ma i to nie znaczy, że to się nie dzieje. Bóg, jak mówił Izajasz, to jest wieczny stwórca krańców ziemi. On ma rozmach i to są rzeczy, które są czasem dla nas trudne do pojęcia. Nie próbujmy ich tak bardzo skurczyć. Jego mądrość jest niezgłębiona i ten sam Bóg, który miliardy lat temu stwarzał świat, to ten sam Bóg działał ogromne cuda 2000 lat temu w Nazarecie i w Betlejem. I ten sam Bóg przychodzi dzisiaj, działa dzisiaj i ma moc zmieniać nasze życie i naszą rzeczywistość dzisiaj.